Siema, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Sijek jeden dwa trzy i to jest trzeci odcinek serii World of Tanks. Sprzedałem K W trójkę i odblokowałem K W czwórkę, ponieważ tak już wcześniej, tak jak chyba... Um, nie, tak jak wcześniej, no już wcześniej tak myślałem, żeby y, sprzedać właśnie K W trójkę i kupić K W jeden i później zbierać na K W jeden, na K W jeden S, na K W osiemdziesiąt pięć i dotrzeć aż do I S A. Bo te I S y są bardzo, są, to są bardzo prawdopodobnie y, twarde czołgi. Ja się wiele razy o tym przekonałem, strzelając z K W trójki do I S A, zwykłego do I S A siódemki i często go yy, i często go nie przebijałem. No to więc sprawdzę, sprawdzę sobie teraz, ile mi brakuje do K W jeden S. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dwa. No, może być. No to jedziemy K W jeden. Przejdziemy się może jeszcze V-ką, ponieważ no do V-ki trzydzieści zero dwa D brakuje mi jeszcze trochę dużo. Brakuje mi około trzydzieści tysięcy, jak patrzyłem ostatnio. trzydzieści tysięcy expa. Więc przydałoby się zrobić maraton. Jak już kupię K W jeden S, to przydałoby się zrobić maraton K W jeden S i później drugi maraton tą V-ką. Tutaj obok mnie gościu K W trójką. No wrzut najlepszy nie jest, ale wiadomo, kogoś na pewno przebije, nie? Muszę przebić kogoś. No piątki, no to praktycznie każdą piątkę przebiję. Szóstkę raczej też praktycznie każdą szóstkę przebiję. Może nie tak, nie, nie za tak dużo, nie za sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, nie, na, nie, nie tak za sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt uszkodzeń, ale za sto, sto dwadzieścia może przebiję. Nie, tak to powinienem przebić spokojnie. O. Nie trafiłem. Ale drugi A M X trafił.
O, K W jeden S. Kurczę, czekam na to, aż wyjedzie. No właśnie wyjechał teraz niestety. Kurde no. Ja nienawidzę art. Idioci. Hmm. Kurde, idioto. Nie, no, jak, jakiś Polak. Strasznie mi tnie, kurde. O!
Jak chcesz gadać przez to, to naciśnij Q. Chora, trzymaj.
Chyba jakiś dzieciak.
Kurde, niech to jedzie za mną, jak już. Jak chcę być w Plutonie. Dobra to. Kurde. Cholerny dziad. O! Żyje jeszcze? Żyje, ale ja zaraz nie będę żył. Tego Churchilla na parze. O! Jakieś tam uszkodzenia, przecież wiadomo, że to na mnie. Jak mówiłem wcześniej. O, i te trzydzieści cztery, to muszę uważać na niego, bo on ma... Tutaj przepuszczę tego pana. Kurde! No dobra, tak wyglądała druga bitwa. Lecimy trzecią i ostatnią. Hmm. Nie wiem. Czy zostać nim w tym Plutonie, czy nie? Nie będę mu mówił, przecież że nagrywam. No dobra to. Olać go. Nie wiem, o właśnie, może teraz sto osiemdziesiąt pięć pojedziemy. Ile mi brakuje tego działa?
tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt pięć. Ale mówię, jak, jak, jak nie nagrywałem, tak sobie grałem. Było to taką piękną bitwę, miałem sto osiemdziesiąt pięć, miałem chyba dwa i pół tysiąca damage'a. To było coś pięknego. I to na siódemki mnie wyrzuciło. Miałem dwa i pół tysiąca damage'a. Byłem chyba na trzecim miejscu, czy tam na czwartym. Ale to było coś pięknego. No teraz też nie jest źle.
Do boju!
Hmm, tak jest, do boju. Nie wiem, moim zdaniem Action jest jednym z najlepszych programów do, do nagrywania.
Gra.
Jeżeli wy znacie jakiś inny taki lepszy program do nagrywania, taki trochę wiecie, na słabszy komputer, to mi piszcie w komentarzach. Nie wiem, czy jechać tam. Ja zawsze jechałem tutaj. Zawsze jechałem w te zarośla. No tutaj się stuk schował. No przejeżdżaj, jak ma zamiar przejeżdżać, to przejeżdżaj. Gościu.
Zjadłam.
No, tutaj K W jedynka wyjeżdża, ale... Kurczę, nie widzę jej. A, widzę.
W dziesiątkę.
No ładnie, dwieście osiemdziesiąt jeden. Nie widzi mnie nadal. Potem tak na, na tego, na ślepo. Nie wiem, czy trafiłem w ogóle w niego, czy nie.
Weź mapę.
No, zdjęty.
Jednego mniej.
Tylko stuk, a no tak, cały czas jest.
No, a jednak dał radę zauważyć. Nie najgorzej. O! Nie wiem, chyba jadę, powiem wam szczerze. Tylko kurde, nie wiem, na którą stronę jechać. Dobra, oni są tam, ja jadę tu. Jakby na przykład ten konwentator albo ten Hetzer opanowywali, ale to ja miałbym iść na hita. Hetzer jednak. A nie. Uuu, super. A już go zdejmą. Za mnie. Teraz nawet nie ma co pocisku marnować. Przecież nie. Jak byłem takim bardzo początkującym graczem, grałem tam jeszcze pamiętam na piątkach, na czwórkach, jak tak, jak tak mi, jak na tych wrzutach pojawiał się ten czołg, rudy, tak byłem zafascynowany nim, tak mi się podobał, a teraz jakoś nie wiem, nie podoba mi się.
Spójrz, nadarłam to swojego głosu.
Przepraszam was, ale tutaj siostra mnie zagaduje cały czas. Dobra, może wjadę w kółeczko.
Rozmawiać.
Zamknij. Idź stąd. Idź stąd. No nie. Tu mnie ktoś widzi. Górkę to chyba my mamy opanowaną. Więc stamtąd nie powinienem się spodziewać. Tak wyjechał tą wieżą.